Rozdział trzeci. Mężczyźni zaszywają się w swoich jaskiniach, a kobiety mówią. Jedna z największych różnic między mężczyznami a kobietami polega na sposobie reagowania na stres. Mężczyźni zamykają się w sobie i odcinają, natomiast kobiety rozpamiętują i angażują się emocjonalnie. Aby w takich momentach poczuć się lepiej, przedstawiciele obu płci potrzebują czegoś innego. Mężczyźnie pomaga rozwiązanie problemu, kobiecie omówienie go. Niezrozumienie lub nieakceptowanie tych różnic powoduje niepotrzebne tarcia w naszych związkach. Rzućmy okiem na typowy przykład. Kiedy Tom wraca do domu, chce się odprężyć i wyciszyć, spokojnie czytając gazetę. Jest spięty z powodu nierozwiązanych w ciągu dnia problemów i to, że może o nich zapomnieć, przynosi mu ulgę. Jego żona, Mary, także pragnie się odprężyć po pełnym napięć dniu. Jednak ona znajduje ukojenie w omówieniu problemów. Napięcie powstające między partnerami zwolna przeradza się w urazę. Tom w cichości uważa, że Mary za dużo mówi, podczas gdy ona czuje się ignorowana. Jeśli nie zrozumieją dzielących ich różnic, jeszcze bardziej się od siebie oddalą. Prawdopodobnie ta sytuacja wyda się wam znajoma. Jest to jeden z dość typowych konfliktów męsko-damskich. Problem ten nie dotyczy wyłącznie Toma i Mary, jest obecny w prawie każdym związku, a rozwiązanie go nie zależy od tego, jak bardzo Tom i Mary się kochają, lecz w jakim stopniu rozumieją płeć przeciwną. Nie uświadamiając sobie, że kobiety, aby poczuć się lepiej, naprawdę muszą się wygadać, Tom nadal będzie sądził, że Mary za dużo mówi i przestanie jej słuchać. Nie rozumiejąc, że Tomowi pomoże czytanie gazety, Mary poczuje się ignorowana i zaniedbywana. Będzie próbowała wciągnąć go do rozmowy, podczas gdy on tego nie chce. Możemy przeanalizować te różnice, obserwując, jak mężczyźni i kobiety reagują na stres. Wróćmy na Marsa i Wenus, by dowiedzieć się więcej o mężczyznach i kobietach. Jak radzą sobie ze stresem na Marsie, a jak na Wenus? Kiedy Marsjanin jest zdenerwowany, nigdy nie mówi, co go trapi. Nie obciąża innego Marsjanina swoimi kłopotami, chyba że potrzebuje konkretnej pomocy. Zamiast tego udaje się do swojej prywatnej jaskini, aby zgłębić problem i wymyślić rozwiązanie. Gdy już wpadnie na to, jak sobie poradzić, odczuwa wyraźną ulgę i wychodzi z jaskini.
Jeśli nie może znaleźć rozwiązania, robi coś, co pozwoli mu zapomnieć o kłopocie. Czyta gazetę albo bierze udział w jakiejś grze. Oczyszczając umysł z problemów mijającego dnia, stopniowo się odpręża. Jeśli stres jest naprawdę duży, wymaga od Marsjanina zajęcia się czymś naprawdę pasjonującym, wyścigiem samochodowym, udziałem w zawodach, górską wycieczką. Jeśli Wenusjanka jest zdenerwowana lub spięta i pragnie się uspokoić, zwraca się do kogoś, komu ufa i szczegółowo opowiada mu o kłopotach mijającego dnia. Kiedy Wenusjanki zwierzą się ze swoich niepokojów, natychmiast czują się lepiej. Taki to już wenusjański zwyczaj. Na Wenus zwierzanie się komuś ze swych kłopotów jest uważane za dowód miłości i zaufania, nie za uciążliwość. Wenusjanki nie wstydzą się swoich problemów. Ich samopoczucie nie zależy od tego, jak dalece wydają się kompetentne, ale raczej od tego, w jakich pozostają związkach. Wenusjanki otwarcie mówią o swoich uczuciach niepokoju, niepewności, beznadziei czy wyczerpania. Wenusjanka odczuwa zadowolenie, mając kochających przyjaciół, którym może się zwierzyć z przeżywanych emocji i trudności. Marsjanin czuje się dobrze, kiedy może rozwiązać swoje problemy samodzielnie, we własnej jaskini. Ten sekret dobrego samopoczucia obowiązuje także na Ziemi. Znajdując ukojenie w jaskini. Kiedy mężczyzna jest spięty, zaszywa się w jaskini swojego umysłu i skupia na rozwiązaniu problemu. Zazwyczaj wybiera ten najbardziej palący lub najtrudniejszy i tak bardzo poświęca się temu jednemu zadaniu, że chwilowo zatraca świadomość istnienia wszystkich innych. Pozostałe kłopoty i obowiązki schodzą na dalszy plan. W takich warunkach mężczyzna staje się nieobecny, nieuważny, niekomunikatywny i zaabsorbowany. Jeśli partnerka wdaje się z nim wówczas w rozmowę, odnosi wrażenie, że zaledwie pięć procent jego umysłu jest obecne, podczas gdy pozostałe dziewięćdziesiąt pięć procent pochłonięte jest zupełnie czymś innym. Pełnej i świadomej obecności mężczyzny nie da się wówczas uzyskać, ponieważ trawi on właśnie swój problem, szukając właściwego rozwiązania. Im głębszy stres go dopada, tym bardziej pochłania go poszukiwanie wyjścia z opresji. W takich momentach mężczyzna nie jest zdolny do ofiarowania kobiecie odpowiedniej uwagi i tyle uczucia, ile ona zwykle otrzymuje i na ile zapewne zasługuje. Umysł mężczyzny jest całkowicie zajęty, a on sam nie do końca to sobie uświadamia. Jeśli jednak uda mu się znaleźć rozwiązanie, w jednej chwili odpręża się i wychodzi z jaskini, gotowy poświęcić partnerce swoją uwagę.
Może się jednak zdarzyć, że mężczyzna nie zdoła znaleźć rozwiązania. Wówczas nadal tkwi w jaskini, lecz żeby się z niej wydostać, zajmuje się mało istotnymi problemami. Czyta gazety, ogląda telewizję, prowadzi samochód, gimnastykuje się, śledzi rozgrywki piłki nożnej czy gra w koszykówkę. Poświęcenie się jakiemukolwiek zajęciu, które nie wymaga więcej niż pięć procent uwagi, pozwala mężczyźnie zapomnieć o zasadniczym problemie i się odprężyć. Następnego dnia może się znów na nim skoncentrować, być może z lepszym rezultatem. Przyjrzyjmy się uważniej kilku przykładom. Jim zwykle czyta gazetę, żeby zapomnieć o kłopotach. Czynność ta znakomicie pozwala mu się oderwać od całodziennego rozwiązywania problemów i angażuje tylko pięć wolnych procent jego umysłu. Może ich użyć do kształtowania opinii i znajdowania rozstrzygnięć dotyczących zagadnień ogólnoświatowych. Stopniowo umysł Jima całkowicie angażuje się w te sprawy, pozwalając mu zapomnieć o tym, co go dotąd nurtowało. Dzięki temu przechodzi od całkowitego skupienia na kłopotach w pracy do stanu, w którym pochłonięty jest problemami świata, za które nie jest przecież bezpośrednio odpowiedzialny. Ten proces uwalnia umysł Jima od nękających go spraw i pozwala na powrót do żony i rodziny. Tom, aby uwolnić się od stresu i odprężyć, ogląda mecze piłki nożnej. Odrywa swój umysł od rozwiązywania własnych kłopotów i zajmuje go problemami ulubionej drużyny. Kiedy jego drużyna zdobywa punkty albo wygrywa, odczuwa radość zwycięzcy. Jeżeli przegrywa, przeżywa jej porażkę. W każdym jednak przypadku wyzwala się spod nacisku prawdziwych kłopotów. Toma i wielu innych mężczyzn odprężenie związane ze śledzeniem wydarzeń sportowych czy politycznych albo z oglądaniem filmu wyzwala spod presji, którą odczuwa w codziennym życiu. Jak kobiety reagują na jaskinię? Kiedy mężczyzna tkwi w jaskini, nie jest w stanie poświęcić swojej partnerce uwagi, której ona oczekuje. W takich chwilach kobiecie jest bardzo trudno zaakceptować zachowanie partnera, ponieważ nie wie, jak bardzo mężczyzna jest spięty. Współczułaby mu, gdyby on, wróciwszy do domu, opowiedział jej o swoich problemach. Tymczasem on milczy, a ona czuje się ignorowana. Kobieta zdaje sobie sprawę ze zdenerwowania partnera, lecz błędnie uważa, że skoro z nią nie rozmawia, to mu na niej nie zależy. Kobiety na ogół nie rozumieją sposobu, w jaki Marsjanie reagują na stres. Chciałyby, aby się otworzyli i opowiedzieli o swoich kłopotach, tak jak to robią Wenusjanki. Kiedy mężczyzna chowa się w jaskini, kobieta czuje się urażona jego chęcią odizolowania się. Jest dotknięta, gdy on ogląda dziennik, wychodzi, żeby pograć w koszykówkę i nie zwraca na nią uwagi.
Równie nieracjonalne jak oczekiwanie od mężczyzny tkwiącego w jaskini, że w mgnieniu oka się otworzy i będzie komunikatywny i kochający, jest wymaganie od zdenerwowanej kobiety, żeby w jednej chwili się uspokoiła i zachowywała rozsądnie. Takim samym błędem jest spodziewanie się po mężczyźnie, że zawsze będzie pochłonięty swoją miłością, jak i po kobiecie, że będzie się zachowywała racjonalnie i logicznie. Gdy Marsjanie chowają się w jaskiniach, zwykle zapominają, że ich przyjaciele także mogą mieć problemy. Instynkt mówi im, że zanim zatroszczą się o kogokolwiek innego, najpierw muszą zająć się sobą. Kobieta, obserwując takie zachowanie mężczyzny, na ogół czuje gniew i urazę. Zwykle w takiej sytuacji zwraca się do niego o pomoc tonem żądania, tak jakby walczyła o swoje prawa. Dzięki uświadomieniu sobie, że mężczyźni pochodzą z Marsa, nauczy się prawidłowo interpretować zachowanie partnera jako jego reakcję na stres, a nie wyraz jego stosunku do niej. Kobieta stanie się wtedy zdolna do podjęcia z partnerem współpracy, dzięki której uzyska to, na czym jej zależy. Z drugiej strony mężczyźni zazwyczaj słabo sobie zdają sprawę z tego, jak dalece się izolują, odchodząc do swych jaskiń. Jeśli mężczyzna uzmysłowi sobie, w jaki sposób jego wycofanie się do jaskini wpływa na kobietę, zrozumie, że może się ona poczuć zaniedbywana i lekceważona. Pamięć o tym, że kobiety pochodzą z Wenus, pozwoli mu stać się bardziej wyrozumiałym i okazywać więcej szacunku dla reakcji i uczuć partnerki. Nie uświadamiając sobie, że jej reakcje są uzasadnione, mężczyzna zaczyna się bronić i dochodzi do kłótni. Oto pięć przykładów nieporozumień. Pierwszy. Kiedy ona mówi, ty mnie nie słuchasz, on odpowiada, jak to nie słucham? Mogę ci powtórzyć wszystko, co mówiłaś. Ukryty w jaskini mężczyzna potrafi, używając w tym celu pięć procent swojego umysłu, odnotować, co mówi partnerka. Sądzi przy tym, że poświęcając jej pięć procent uwagi, faktycznie słucha. Tymczasem kobieta potrzebuje pełnej, nierozproszonej uwagi partnera. Drugi. Kiedy ona się żali, mam wrażenie, że jesteś gdzie indziej. On odpowiada, jak to gdzie indziej? Oczywiście, że jestem tutaj. Czy to nie rzuca się w oczy? Mężczyzna sądzi, że jeśli jest przy kobiecie, ona nie powinna zarzucać mu nieobecności. Jednak chociaż ciałem rzeczywiście jest obecny, partnerka nie odczuwa pełnej obecności partnera i o tym właśnie mówi. Trzeci. Gdy ona stwierdza, zupełnie się o mnie nie troszczysz, jego odpowiedź brzmi, nie troszczę się? To jak sądzisz, dlaczego próbuję rozwikłać ten problem?
Zdaniem mężczyzny, który zajmuje się znalezieniem rozwiązania korzystnego także i dla partnerki, kobieta powinna rozumieć, że mu na niej zależy. Jednak ona potrzebuje bezpośredniej uwagi i troski i o to właśnie prosi. Czwarty. Na uwagę kobiety czuję, że niewiele dla ciebie znaczę. Mężczyzna odpowiada, to naprawdę śmieszne. Oczywiście, że znaczysz bardzo dużo. Uważa on, że jej odczucia są nieuzasadnione, ponieważ jest właśnie zajęty znajdywaniem rozwiązania, z którego i ona będzie coś miała. Mężczyzna nie uświadamia sobie, że skupiając się na jednym problemie, ignoruje inne, nurtujące partnerkę i że prawie każda kobieta zareagowałaby na takie zachowanie podobnie, biorąc to do siebie i czując się nieważna. Piąty. Kiedy kobieta mówi, jesteś wyprany z uczuć, zupełnie się wyłączyłeś. Mężczyzna odpowiada, i co w tym złego? Jak inaczej miałbym rozwiązać ten problem? Mężczyzna uważa, że to, co robi dla rozwikłania problemu, jest sprawą najwyższej wagi. Partnerka okazuje się nazbyt krytyczna i wymagająca. On czuje się niedoceniony. W dodatku nie wie, jak bardzo jej uczucia są uzasadnione. Na ogół bowiem mężczyźni nie zdają sobie sprawy, jak błyskawicznie potrafią się przeobrażać z partnerów ciepłych i kochających w niekomunikatywnych i nieobecnych. Mężczyzna w swojej jaskini nie jest świadomy, jak jego obojętność może być odbierana przez innych. Aby rozpocząć współpracę, przedstawiciele obojga płci potrzebują lepszego wzajemnego zrozumienia. Kiedy mężczyzna zaczyna ignorować żonę, ta zwykle bierze to sobie do serca. Świadomość, że w ten sposób on sam zmaga się ze swoim stresem, jest wielce pomocna, ale nie zawsze pozwala wyeliminować ból. W takich chwilach kobieta potrzebuje kogoś, z kim mogłaby porozmawiać o własnych uczuciach. I w tym właśnie momencie mężczyzna musi te uczucia docenić. Powinien zrozumieć, że partnerka ma prawo mówić o tym, iż czuje się ignorowana i osamotniona. Podobnie jak on ma prawo zaszyć się w swojej jaskini i niczego nie mówić. Jeśli kobieta nie czuje się rozumiana, trudno jej stłumić poczucie krzywdy. Gadanie, które przynosi ulgę. Gdy kobieta pozostaje pod wpływem stresu, czuje instynktowną potrzebę rozmowy o swoich uczuciach i wszystkich problemach, jakie się z nimi wiążą. A gdy już zacznie mówić, żadnej kwestii nie oddaje pierwszeństwa. Kobietę wyprowadzoną z równowagi niepokoją w równym stopniu sprawy wielkie, jak i małe. Odruchowo nie zabiera się wcale do rozwiązywania problemów, lecz szuka uspokojenia w opowiadaniu o tym, co czuje, komuś, kto ją zrozumie. I rzeczywiście swobodne gadanie o kłopotach przynosi jej ulgę.
Podczas gdy zaniepokojony mężczyzna, zająwszy się jedną konkretną sprawą, ma tendencję do zapominania o wszystkich innych, kobieta w tej samej sytuacji obejmuje swoją uwagą dosłownie wszystkie problemy i może poczuć się lepiej, nie zajmując się wcale rozwiązywaniem któregokolwiek z nich. Mówiąc o swoich kłopotach, zdobywa pełniejszą świadomość tego, co rzeczywiście ją dręczy i nagle odkrywa, że nie jest już tak spięta. Żeby znaleźć ukojenie, kobiety opowiadają o problemach przeszłych, przyszłych, potencjalnych, a nawet o takich, które po prostu są nie do rozwiązania. A im więcej mówią, tym lepiej się czują. Jeśli kobieta w dodatku ma świadomość, że jest słuchana, jej napięcie stopniowo znika. Po omówieniu jednej sprawy robi krótką przerwę i przechodzi do następnej. Przywołuje swoje kłopoty, rozczarowania i frustracje, po czym kolejne poruszane przez nią kwestie nie zawsze pozostają w logicznym następstwie. Jeśli kobieta, mówiąc, nie spotka się ze zrozumieniem, zacznie zajmować się coraz szerszym kręgiem spraw. Tak jak ukryty w jaskini mężczyzna potrzebuje do odprężenia się kilku mało istotnych kwestii, tak kobieta mówiąca w próżnię odczuwa potrzebę wypowiadania się na niezbyt ważne tematy. Żeby zapomnieć o swoich bolesnych uczuciach, może się zaangażować emocjonalnie w problemy innych i znaleźć pewną ulgę, omawiając kłopoty znajomych, krewnych czy współpracowników. Niezależnie jednak od tego, czy mówi o sprawach własnych czy cudzych, gadanie jest naturalną i zdrową reakcją wenusjanki na stres. Jak mężczyźni reagują na kobiecą potrzebę mówienia? Kiedy kobiety mówią o swoich problemach, mężczyźni zwykle im przerywają. Mężczyzna sądzi, że kobieta mówi o kłopotach, bo uważa, iż on jest za nie odpowiedzialny. Im więcej tematów partnerka wówczas porusza, tym bardziej mężczyzna czuje się obwiniany. Nie zdaje sobie sprawy, że kobieta poczuje się lepiej, jeśli tylko zostanie wysłuchana. Marsjanie bowiem omawiają swoje problemy wyłącznie obwiniając kogoś lub szukając rady. Gdy kobieta jest bardzo zdenerwowana, mężczyzna uważa, że właśnie go obwinia, a gdy tylko trochę zaniepokojona, sądzi, że szuka u niego rady. Opierając się na takim przekonaniu, mężczyzna albo wkłada czapkę pana naprawiacza i rozwiązuje problem, albo odpiera atak. Jednak zarówno w jednym, jak i w drugim przypadku nie słucha. Nawet jeżeli partner zaproponował wyjście z sytuacji, kobieta po prostu mówi dalej. Po zaoferowaniu dwóch czy trzech rozwiązań mężczyzna sądzi, że powinna ona poczuć się lepiej. Jeśli tak się nie dzieje, a jego rady są ignorowane, czuje się niedoceniony.
Gdy mężczyzna czuje się atakowany, zaczyna się bronić. Uważa, że jeśli się wytłumaczy, kobieta przestanie go obwiniać. Tymczasem im bardziej się broni, tym bardziej ona wydaje się zdenerwowana. Mężczyzna nie pojmuje, że partnerka nie oczekuje od niego żadnych wyjaśnień i pragnie tylko, by zrozumiał jej uczucia i pozwolił dalej mówić. Jeśli zachowa się mądrze i nie będzie jej przerywał, kobieta chwilę po tym, jak go krytykowała, z pewnością przejdzie do omawiania innych spraw. Tym, co szczególnie frustruje mężczyzn, jest poruszanie przez kobiety kwestii, w których niczego nie da się zrobić. Zdenerwowana kobieta wyrzuca z siebie takie na przykład skargi. Wcale mi dobrze nie płacą. Ciocia Luiza coraz częściej choruje, z roku na rok czuje się gorzej. Powinniśmy mieć większy dom. Co za susza, kiedy wreszcie spadnie deszcz? Niedługo chyba całkiem wyczerpiemy nasze konto. Dla kobiety wypowiedzi tego typu są po prostu metodą wyrażania niepokojów, rozczarowań i frustracji. Na ogół zdaje sobie sprawę, że nie można tu nic poradzić, jednak żeby znaleźć ukojenie, musi o tym mówić. Czuje się podtrzymana na duchu, gdy słuchacz nawiązuje do jej frustracji i rozczarowań. Jednak mówiąc o problemach nie do rozwiązania, może wpływać frustrująco na partnera, chyba że ten rozumie, iż wygadanie się jest kobiecie potrzebne do dobrego samopoczucia. Mężczyźni tracą cierpliwość także wtedy, gdy kobiety omawiają swoje sprawy w najdrobniejszych szczegółach, niesłusznie sądząc, że znajomość wszystkich detali będzie istotna dla rozwiązania problemu. Mężczyzna niecierpliwie wypatruje istoty sprawy i znów nie uświadamia sobie, że partnerka nie oczekuje od niego rozwiązania, lecz tylko zainteresowania i zrozumienia. Słuchanie jest dla mężczyzny trudne także dlatego, że w rwącym potoku kobiecej wymowy stara się on znaleźć jakiś logiczny porządek. Po poruszeniu przez partnerkę trzech czy czterech kwestii czuje się okropnie sfrustrowany poszukiwaniem między nimi jakiegokolwiek związku. Innym powodem, dla którego mężczyzna może zrezygnować z dalszego słuchania, jest odgadnięcie myśli przewodniej. Nie może przecież szukać rozwiązania, dopóki nie wie, o co właściwie chodzi. Im większą liczbą szczegółów będzie zasypywany, tym bardziej słuchanie będzie go denerwowało. Czułby się lepiej, gdyby pamiętał, że partnerce mówienie o drobnostkach przynosi ulgę. Tak jak mężczyzna spełnia się odrzucając zawiłe detale rozpatrywanej sprawy, tak kobieta czuje się usatysfakcjonowana, jeśli omówi swój problem w najdrobniejszych szczegółach. Kobieta może uczynić słuchanie bardziej znośnym dla partnera poprzez uporządkowanie wypowiedzi. Powinna rozpoczynać od przedstawienia istoty sprawy, a dopiero potem zagłębiać się w szczegóły. Nie należy też zmuszać mężczyzny do domyślania się czegokolwiek. Kobiety na ogół z przyjemnością zostawiają w swych opowieściach margines dla domysłów, ponieważ dodaje to dramatyzmu całej historii. Słuchaczka radośnie odbiera taką formę wypowiedzi, mężczyzna natomiast na ogół się denerwuje.
Łatwo rozpoznać stopień niezrozumienia kobiety przez mężczyznę. Wystarczy w tym celu obserwować, jak często przerywa partnerce, gdy ta opowiada o swoich problemach. Mężczyzna, ucząc się, jak zadowolić kobietę, odkryje, że słuchanie nie jest wcale takie trudne. Co więcej, kobieta może przypominać partnerowi, że po prostu tylko mówi o swoich sprawach i nie oczekuje od niego żadnych rozwiązań. To z pewnością pomoże mu się odprężyć i jej wysłuchać. Pokój między Marsjanami i Wenusjankami. Marsjanie i Wenusjanki żyli razem w pokoju, ponieważ potrafili szanować swoją odmienność. Marsjanie wiedzieli, że Wenusjankom do dobrego samopoczucia potrzebne jest omówienie wszystkich problemów. Że nawet partner nie mający zbyt wiele do powiedzenia może być bardzo pomocny po prostu przez to, że słucha. Wenusjanki zaś nauczyły się respektować marsjańską potrzebę odcięcia się od otoczenia w obliczu stresu. Jaskinia przestała być dla nich tajemnicą i źródłem niepokoju. Czego dowiedzieli się Marsjanie? Marsjanie uzmysłowili sobie, że Wenusjanki atakują ich, obwiniają i krytykują tylko czasowo. Kobiety, odnalazłszy spokój, czują bowiem wielką wdzięczność. Marsjanie, dzięki temu, że nauczyli się słuchać, mogli zauważyć, jak Wenusjanki rozkwitają, gdy tylko mogą sobie pogadać. Każdy mężczyzna znalazł ukojenie, przekonując się, że partnerka nie mówiła o problemach dlatego, że to on ją w jakiś sposób zawiódł. Dowiedział się też, że Wenusjanka, jeżeli tylko poczuje, iż jest uważnie słuchana, przestaje się rozwodzić na temat kłopotów i zaczyna myśleć pozytywnie. Dzięki tej świadomości Marsjanin zdobył umiejętność wysłuchiwania opowieści o problemach partnerki bez poczucia odpowiedzialności za ich rozwiązanie. Wielu mężczyzn, a także mnóstwo kobiet ma bardzo krytyczne nastawienie do potrzeby mówienia o kłopotach. Wynika to z tego, że nigdy nie doświadczyli, jak kojąco może działać zwykłe wygadanie się. Nie widzieli, jak kobieta, która czuje, że jest słuchana, może się w mgnieniu oka przeobrazić, odprężyć i przejawić pozytywny stosunek do otoczenia. Najczęściej są to ci, którzy pamiętają, że kobieta, zwykle ich matka, która nie czuła się słuchana, drążyła temat swoich kłopotów w nieskończoność. Takie zachowanie jest właściwe dla kobiet, które przez dłuższy czas nie czują się kochane i słuchane. Prawdziwym problemem jest to, że kobieta nie doświadcza miłości, a nie to, że mówi o tym, co ją trapi.
Nauczywszy się słuchać, Marsjanie dokonali zdumiewającego odkrycia. Zdali sobie sprawę, że wysłuchiwanie gadającej Wenusjanki może im pomóc w wydostaniu się ze swej jaskini równie dobrze jak oglądanie telewizyjnych wiadomości czy czytanie gazety. Słuchanie staje się łatwe, gdy mężczyzna nie czuje się obwiniany lub za coś odpowiedzialny. Kiedy partner nabierze wprawy w słuchaniu, znajdzie wspaniały sposób na pozbycie się własnych napięć i jednoczesne zadowolenie partnerki. Tylko wtedy, gdy mężczyzna pozostaje pod wpływem bardzo silnego stresu, może potrzebować swojej jaskini, telewizyjnych dzienników i rywalizacji sportowej. Czego nauczyły się Wenusjanki? Wenusjanki także odnalazły spokój, kiedy w końcu odkryły, że zaszywanie się Marsjan w jaskiniach nie jest oznaką braku miłości. Nauczyły się być bardziej wyrozumiałe w chwilach, gdy partnerzy przeżywają głęboki stres. Wenusjanki nie obrażały się już, gdy Marsjanie się wyłączali. Gdy partner przestawał słuchać, Wenusjanka taktownie milkła i czekała spokojnie, aż ją znów zauważy. Wówczas mogła ponownie zacząć mówić. Zrozumiała, że są chwile, w których partnerowi trudno jest poświęcić jej całą uwagę. Wenusjanka odkryła, że jeśli poprosi Marsjanina, aby zwrócił na nią uwagę, grzecznie i bez nacisku, ten z pewnością nie będzie się opierać. Kiedy mężczyźni czasami stają się zupełnie niekomunikatywni i znikają w swoich jaskiniach, Wenusjanki nie biorą tego do siebie. Nauczyły się, że nie jest to czas na konwersację z partnerem, lecz na wyjście do przyjaciół lub na zakupy. Dzięki temu Marsjanie poczują się kochani i akceptowani i wyjdą ze swoich jaskiń.